Cześć, witam Was, to jestem ja, Gracjan, a teraz będzie odpowiedź dla Tigera Bonzo. Hejka, wspaniały Tigerze Bonzo, ja Cię witam teraz gorąco. Nigdy nie chciałem Ciebie obrazić, ani niczym Ciebie urazić. Moje słowa źle zrozumiane sprawiły taką dużą zmianę, bo kiedyś mnie pozdrawiałeś, a teraz mnie źle zrozumiałeś. Dlatego niemiło się zrobiło i się wydaje, że coś się straciło. Konflikty między ludźmi zawsze powstają, ale po pewnym czasie każde wygasają. Czas wszystko w końcu zmieni i życie wszystkich oceni. Głupio wyszło naprawdę, ale takie jest życie twarde. Jak się ludzie nie rozumieją, to złe moce wtedy szaleją. Dlatego nie kłóćmy się wcale i wtedy będzie wspaniale. Tigerze Bonzo, nie gniewaj się, a ja, Gracjan, pozdrawiam cię. Na razie, cześć.